Na program zaprasza Łódzki Oddział Wojewódzki Narodowego Funduszu Zdrowia.
Czy chorzy mogą być leczeni przez pielęgniarki, lekarzy w domu?
Myślę, że tak. Ci, co nie mogą się poruszać o własnych siłach na wózku inwalidzkim, ewentualnie w ogóle nie mogą chodzić.
Jak osoba samotna, przypuśćmy, jest po prostu niezdolna wyjść, no nie ma rodziny, nie ma... No nie wiem, no to to by było wspaniałe, żeby się ktoś zainteresował.
W domu to raczej nie.
Lekarz może odwiedzić pacjenta na jego życzenie w domu. Taka wizyta jest wtedy umówiona indywidualnie w godzinach pracy poradni, w godzinach pracy lekarza.
Lekarz rodzinny dokonuje badania, oceny stanu fizykalnego, badania, ordynuje terapię, czyli zleca leczenie, kieruje do specjalistów, zleca badania częściowo, które mogą być zrealizowane w domu. Lekarz rodzinny wystawia również skierowania na środki pomocnicze, takie jak balkoniki, pieluchomajtki, pampersy, kule. W sytuacjach, które wykraczają poza jego kompetencje, kieruje do poradni specjalistycznych, zapewniając, przynajmniej w przypadku tych pierwszorazowych wizyt, transport pacjenta. W sytuacjach takich, no, które już wymagają nagłego rozpoczęcia terapii w warunkach szpitalnych, oczywiście zabezpiecza to, aby pacjent mógł znaleźć się w szpitalu i tam kontynuować terapię.
Trzeba się wtedy z lekarzem, z poradnią umówić na konkretny termin i wtedy taka wizyta odbywa się w domu pacjenta. Lekarz podstawowej opieki zdrowotnej może również pokierować pacjenta do poradni specjalistycznych, jeżeli uzna za zasadne dalsze leczenie u specjalisty. Pacjent może korzystać z takiej opieki zarówno w poradniach specjalistycznych, ale może poprosić, żeby lekarz specjalista odwiedził pacjenta w domu. Lekarz poradni specjalistycznej ma obowiązek odwiedzenia pacjenta w domu, jeżeli są do tego wskazania medyczne.
Ważna jest współpraca z pielęgniarką środowiskową rodzinną, która w zakresie swoich kompetencji dokonuje oceny stanu pacjenta. Lekarz rodzinny zleca zabiegi pielęgniarce środowiskowo-rodzinnej. Mogą to być na przykład iniekcje, czyli podania leków drogą domięśniową, zmiana opatrunków, pielęgnacja na przykład stomii u pacjentów. Pielęgniarka nocnej i świątecznej pomocy realizuje zadania pielęgniarskie w dni wolne od pracy, wtedy kiedy kończy się zakres działania P O Z-u. I oczywiście i lekarz, i pielęgniarka muszą zadbać o to, aby ta ciągłość była zapewniona.
Pacjenci mogą korzystać z tak zwanej opieki długoterminowej. Jest to forma leczenia przeznaczona dla osób, które na przykład wychodząc ze szpitala, których stan chorobowy nie pozwala na samodzielne dokonywanie czynności pielęgnacyjnych.
Pielęgniarka opieki długoterminowej ma obowiązek do odbycia czterech wizyt tygodniowo w domu pacjenta.
Z pielęgniarskiej opieki długoterminowej mogą korzystać pacjenci zarówno z dysfunkcjami somatycznymi, jak i psychosomatycznymi. Do zakładu opiekuńczo-leczniczego, jak i na pielęgniarską opiekę długoterminową kieruje nasz lekarz podstawowej opieki zdrowotnej, wystawiając określone skierowanie.
Za pobyt w Z O L trzeba płacić.
Taki ośrodek pobiera w wysokości siedemdziesiąt procent wynagrodzenia, jakie otrzymuje pacjent. I jest to równoważne dwustu pięćdziesięciu procent najniższej średniej krajowej.
Istotnym elementem kompleksowej opieki nad osobą starszą jest porada geriatryczna i należy pamiętać o tym, że lekarz rodzinny również do takiej poradni może pacjenta kierować.
Pacjent może z nich korzystać na terenie Łodzi, są takie dwie. Może również od pierwszego listopada skorzystać z dwóch nowych poradni, które również będą w Skierniewicach i Łowiczu.
Od kilku lat obowiązkiem każdego szpitala jest zatrudnienie pracownika socjalnego, który zajmuje się problemami socjalnymi, ale także takimi psychosocjalnymi pacjentów i ich rodzin. Służy dla nich wsparciem, jest doradcą, informatorem, jest, pełni rolę takiego pośrednika w kontaktowaniu się z instytucjami. Pomoc organizuje oczywiście po zakończonym leczeniu szpitalnym. Do zakresu moich obowiązków należy między innymi zorganizowanie opieki w warunkach domowych albo instytucjonalnych dla pacjentów, którzy wymagają długoterminowej opieki. Jeśli chodzi o pomoc środowiskową, wykorzystujemy tutaj takie zasoby jak pomoc Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, placówki typu hospicja domowe, placówki długoterminowej opieki pielęgniarskiej, pielęgniarki środowiskowe. Jeśli chodzi o instytucjonalną pomoc, przygotowujemy wnioski do zakładów opiekuńczo-leczniczych, domów pomocy społecznej i innych placówek niepublicznych.
Osobom starszym, obłożnie chorym, niepełnosprawnym zapewniamy, możemy zapewnić dwie formy opieki. Pierwszą i podstawową to są tak zwane usługi opiekuńcze świadczone w miejscu zamieszkania osoby potrzebującej pomocy czy wsparcia. Usługi opiekuńcze polegają, no najprościej mówiąc, w pomocy w codziennych czynnościach, czy to chodzi o zrobienie zakupów, ugotowanie obiadu, pomoc w higienie osobistej, nie wiem, w sprzątaniu mieszkania. Zakres tej pomocy zależy od sytuacji życiowej osoby, która tego wsparcia potrzebuje. I druga forma pomocy to są domy pomocy społecznej. No, osoba niesamodzielna W zależności od jej sytuacji życiowej, zdrowotnej może się ubiegać o miejsce w domu pomocy społecznej. Są domy pomocy społecznej dla osób starszych, jak również i dla osób mających problemy zdrowotne, również dla osób chorych psychicznie. Rekrutacja, można tak powiedzieć, odbywa się na podstawie wywiadu środowiskowego. Co istotne, pomoc, czy to w formie usług opiekuńczych, czy miejsca w domu pomocy społecznej przyznawana jest na wniosek osoby zainteresowanej.
Usługi opiekunki z ośrodka pomocy społecznej i pobyt w D P S-ie są płatne.
Leczenie w hospicjum dla kogo jest przeznaczone?
No raczej dla tych, dla takich osób starszych, no, albo chorych bardzo na raka jakieś.
Takich, które tam nie mogą chodzić, leżą cały czas.
Dla obłożnie chorych, ciężko chorych ludzi, prawda, już których tam szpital, prawda, no nie pomoże, tak mi się wydaje.
Jest to działanie, które ma na celu poprawę jakości życia pacjentów i ich rodzin. Pacjentów takich, którzy borykają się z problemami ciężkiej, postępującej, zagrażającej życiu choroby. Głównie są to pacjenci z chorobą nowotworową, bo to jest choroba, która daje najwięcej takich objawów. Natomiast mogą również skorzystać z opieki paliatywnej pacjenci w zaawansowanych stadiach AIDS, ze schorzeniami neurologicznymi, takimi jak na przykład stwardnienie boczne zanikowe. Bardzo ciężkie odleżyny też mogą być wskazaniem do tego, żebyśmy takiego pacjenta objęli opieką.
Pacjentom nieuleczalnie chorym, którzy nie poddają się leczeniu przyczynowemu, u których postępuje choroba, fundusz gwarantuje opiekę w ramach oddziału medycyny paliatywnej, w ramach hospicjum stacjonarnego oraz hospicjum domowego i poradni medycyny paliatywnej. Do tychże placówek skierowanie wydaje lekarz ubezpieczenia zdrowotnego.
Do poradni medycyny paliatywnej kwalifikujemy pacjentów, którzy po prostu są w dobrym stanie, mogą do nas dotrzeć, natomiast powodem ich przyjęcia jest na przykład bardzo silny ból czy inne objawy, które po prostu temu pacjentowi przeszkadzają w życiu. Jeżeli pacjent jest słaby, nie może dotrzeć do poradni, wówczas pacjent jest kwalifikowany do hospicjum domowego i do niego właśnie jedzie lekarz, czy pielęgniarka, czy też inni członkowie zespołu, którzy tworzą wielodyscyplinarny zespół opieki paliatywnej.
Na początku, jak usłyszałam, że ja mam być pod opieką hospicjum, to powiedziałam, to co to wy już mnie do trumny pakujecie. Przeraziłam się strasznie.
Powiedziałam, że za chińskiego Boga do hospicjum nie.
Dzień dobry, pani Halineczko, witam.
Przyszły panie pielęgniarki. Ja nie wiedziałam, że można mieć tyle cierpliwości, tyle współczucia i takiego szczerego, nie wymuszonego, nieinstytucjonalnego, tylko normalnego ludzkiego współczucia i ciepła. One mnie uruchomiły po tym, bo ja się bałam kroku postąpić, a teraz jednak wcale nie zapakowali mnie do trumny, jak się przejść. Podejrzewałam, tylko wręcz przeciwnie, wręcz przeciwnie, jakoś uwierzyłam w to, że będę prosperowała normalnie.
Opieka paliatywna jest działaniem wielodyscyplinarnym, która jest sprawowana przez zespół, w skład którego wchodzą lekarze, pielęgniarki, psycholodzy, fizjoterapeuci. W niektórych sytuacjach również może brać udział osoba duchowna, może brać udział wolontariusz.
W ramach hospicjum domowego pacjentowi należą się dwie wizyty lekarza w miesiącu, dwie wizyty pielęgniarki w tygodniu, wizyty fizjoterapeuty, psychologa według potrzeb.
Zespół opieki domowej powinien dostarczyć pacjentowi do domu koncentrator tlenu, jeżeli pacjent wymaga takiego sprzętu. Może to być również inny sprzęt, czyli wózki inwalidzkie, jakieś drobne sprzęty rehabilitacyjne, mogą to być materace przeciwodleżynowe. Jeżeli ból jest trudny do opanowania, jeżeli jest duszność trudna do opanowania, czy inne, no jakby wskazanie do na przykład wykonania pewnych badań diagnostycznych, wówczas pacjent jest skierowany do oddziału medycyny paliatywnej. Istnieje też coś takiego jak opieka wyręczająca, czyli sytuacje, kiedy rodzina jest bardzo zmęczona opieką i kiedy tak naprawdę no, objawy są dobrze kontrolowane w warunkach domowych, ale jest potrzeba, żeby troszeczkę wyręczyć rodzinę w opiece. I taki pobyt w oddziale ze wskazań wyręczających to jest do dziesięciu dni.
Zarówno opieka stacjonarna, domowa i ambulatoryjna w hospicjum, jak i w poradni jest dla pacjenta bezpłatna.
Na program zaprasza Łódzki Oddział Wojewódzki Narodowego Funduszu Zdrowia.